Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam kolejny sposób na bardzo prosty zarobek coinsów, ale jeszcze zanim zaczniemy, to zostawcie lajka, żeby po prostu mój film mogło zobaczyć więcej osób i nie martwcie się, bo ten sposób będzie działał cały czas, nie będzie miało to znaczenia, ile osób go obejrzy, bo po prostu ten sposób no jest po prostu najlepszy, tak jak widzicie zresztą na miniaturce, ale wszystkiego dowiecie się w dalszej części odcinka, więc zostawcie tego lajka i zostawcie mi jeszcze suba na kanale, jeżeli możecie, żeby po prostu być na bieżąco z takimi odcinkami przez cały czas, ponieważ ponad 90% z was oglądających nadal nie subskrybuje tego kanału, a jak sobie zaznaczycie dzwoneczek, to już nie pominiecie kolejnych odcinków z zarabiania, a czasami są takie sposoby tutaj na YouTubie, że kto pierwszy, ten lepszy, można powiedzieć, bo im wcześniej zobaczycie film, to tym więcej możecie zarobić. No i bez zbędnego przedłużania jeszcze tylko zapraszam na Discorda, tam można sobie wykupić rangę FIFAcz, dzięki której będziecie po prostu mieli pomoc ode mnie, jeżeli chodzi o wszystko w Ultimate Team. Dostaniecie sposoby na zarobek i po prostu będziecie mieli dostęp do odcinków i do inwestycji wcześniej, zanim wlecą one na YouTube'a, a teraz już lecimy do tego sposobu. No i tak jak już widzieliście, ja powiedziałem, że jest to najlepszy sposób i tak twierdzę, dlatego że chodzi tutaj o sposób z brązowymi paczkami. Ten sposób jest już bardzo, bardzo stary, ale nadal po prostu pytacie mnie, jak zarabiać, co robić i tak dalej, więc sobie go przedstawię. Naprawdę już wiele takich filmów na YouTubie widziałem, no ale po prostu postanowiłem, że taki sposób nagram, ponieważ też cały czas z niego korzystam i piszę o nim na moim Discordzie i pytacie, o co chodzi z tymi brązowymi paczkami i tak dalej, więc wszystko właśnie dzisiaj wytłumaczę. Jak widzicie, ja tutaj na swojej liście transferowej miałem niedużo miejsc, bo po prostu miałem tutaj bodajże coś koło 20 czy 25 miejsc, więc otworzyłem sobie tam tych paczek, nie wiem, 6 czy 7 i wszystkie te karty wszystkich piłkarzy po prostu postanowiłem wystawić na licytację, oprócz tego jakieś stroje i tak dalej. I jak widzicie, tylko nie sprzedały mi się dwie karty, herb Górnika Łęcznej i tego tutaj brązowego Duńczyka. Wiadomo, też kilka Koreańczyków się nie sprzedało, ale Koreańczycy coś za bardzo nie chcą schodzić. No i zaraz wszystko oczywiście dowiecie się, o co chodzi w tym sposobie, ale jak widzicie, tutaj naprawdę jest sporo można zarobić, ponieważ paczka kosztuje 750 monet, a na przykład można trafić taki strój za 1500, czy jakiś na przykład francuskiego menadżera, którego też wczoraj trafiłem i sprzedajecie go za 5000, więc ja sobie teraz wyczyszczę po prostu tą listę transferową, żeby mieć miejsce na inne karty i już lecę wam pokazać, o co chodzi, więc wchodzicie sobie po prostu do sklepu, otwieracie sobie po prostu najzwyklejszą brązową paczkę, jest ona tutaj w zakładce klasyczne paczki i po prostu otwieracie sobie taką paczuszkę za 750 monet. I ten sposób jest najlepszy, ponieważ na nim się nie da stracić, ponieważ jak sobie otworzycie właśnie paczuszkę za 750 monet, niezależnie od czego tutaj co traficie, wiadomo, że raz na jakiś czas trafi się jakaś perełka, która będzie chodziła po ileś tam tysięcy monet, ale jak na przykład widzicie, trafiam tutaj sobie takiego gracza z Arabii Saudyjskiej i najtańsza jego karta kosztuje 3200, więc ja sobie wystawię za 3000 na godzinę i po prostu wystawiam na licytację. Dalej trafiam jakiegoś Koreańczyka i on chodzi po 200, więc wystawiam po prostu po 200.
Dalej wystawiam sobie tego Niemca, też chodzi po 200, więc wystawiam również po 200. Jak jest jakiś ciekawy menadżer z Polski, to również sobie go wystawię po prostu, bo może będzie ktoś po prostu sobie robił skład z Polski albo coś, to po prostu sobie go wystawię. Kontrakty sprzedaję, jeżeli motyw stadionu jest jakiś kolor podstawowy, to też sprzedaję. Jeżeli chodzi o tifo, to sobie sprawdzam, bo niektóre tifo naprawdę potrafią być drogie. Takie tifo śląskie, jak widzicie, najtańsze 450, więc za 250 sobie wystawię. I dalej, jeżeli chodzi o tą brązową paczkę, mam tutaj jakieś dwa inne tifo, więc je sobie po prostu sprzedam. No i jak widzicie z tej paczuszki, jak te wszystkie karty się sprzedadzą, to po prostu wyjdę sobie na plus. Jeszcze otworzę sobie teraz drugą paczkę i zaraz po prostu przejdziemy do listy transferowej i wytłumaczę wam, co robić, jak zmieniać te ceny, bo wiadomo, że ceny cały czas ulegają zmianie. Tutaj jak widzicie trafiam jakiegoś piłkarza z CONMEBOLa, więc no niestety słabo, bo te piłkarze akurat no nie schodzą aż tak bardzo, ale jak widzicie tutaj też najtańsza oferta 400 za tego zawodnika, więc również sobie ustawię tutaj 350 i wystawiam go. Tutaj jakiś Niemiec chodzi po 200, więc wystawiam po 200 bez problemu. Zaraz też postaram się powiedzieć, dlaczego te karty chodzą. Jest tutaj zawodnik Realu Madryt, chodzi po 750, więc ja sobie go za 750 również wystawię. Czemu by nie? Może akurat ktoś go będzie kupił, ktoś go będzie chciał kupić. Tutaj tego piłkarza ze Stanów Zjednoczonych sobie wystawiam po najniższej. No i mamy tutaj jeszcze jakieś, widzicie, herb, nie ma go na rynku, więc wystawiam za fulla, no bo może akurat ktoś go kupi. Co do stroi też 750, no i nawet takie same stroje zwracają już całą paczkę, a zobaczcie, ile jeszcze innych rzeczy trafiliście w tej paczce, znaczy jeżeli ja trafiłem. Trafiłem też tifo, który jest warty bardzo dużo, trafiłem jakichś piłkarzy, więc naprawdę ta paczka już mi się zwróci. I tak po prostu otwieracie te paczki do skutku i po prostu tyle, ile macie miejsca na liście transferowej. Jak widzicie, ja na liście transferowej naprawdę mam no tutaj bardzo dużo inwestycji i tak dalej, więc za bardzo miejsca nie mam, ale jak mam te 20 czy 30 miejsc, to sobie wszystko wystawiam i staram się tak jakby co chwilę wystawiać te karty tyle, ile tylko mogę i otwieram te paczki w kółko. Miałem wam powiedzieć, dlaczego te karty schodzą, ponieważ jak sobie ludzie robią SBC, to czasami wyszukują na rynku właśnie jakieś karty i kupują brązowe, dlatego te karty schodzą i po prostu na przykład jak sobie wystawiacie na godzinę, to po prostu za kolejną godzinę sobie musicie wejść do tej gry i znowu każdego zawodnika, który się nie sprzedał, po kolei sprawdzacie cenę i jeżeli cena ulegnie zmianie, to po prostu wystawiacie również po prostu tego zawodnika już ze zmienioną ceną i tak robicie do skutku i naprawdę nie zniechęcajcie się, jeżeli na przykład któraś karta wam się nie będzie sprzedawać, bo prędzej czy później te karty schodzą. Wiadomo, że im więcej macie miejsc na liście transferowej, to możecie więcej otworzyć paczek i macie większą szansę na to, że traficie jakąś fajną perełkę, którą sprzedacie nawet za 5000. No i co ja wam mogę tutaj więcej powiedzieć? Jak widzieliście, ja otworzyłem dwie paczki, czyli generalnie wydałem 1500 coinsów, a jeżeli bym sobie zliczył te wszystkie coinsy, no to już jestem tutaj jakoś 4 razy na tych dwóch paczkach, 4 razy już zarobiłem, ponieważ nawet jeżeli się sprzeda ten piłkarz Realu Madryt, to na pewno się sprzeda do tego jakiś trener, czy nawet ten tutaj zawodnik za 3000, no to już zwraca się to wszystko. No i tak otwieracie sobie do skutku, tak jak już powtarzałem wcześniej, i ten sposób działał będzie cały czas, więc niezależnie od tego, w jakim momencie FIFA sobie trafiłeś na ten odcinek, to po prostu możesz sobie robić ten sposób, bo ten sposób będzie działał cały czas, ponieważ cały czas będą wychodziły jakieś nowe SBC, cały czas po prostu te karty będą się sprzedawać, Więc po prostu możecie to robić cały, cały czas. Nawet w szkole, jak mam jakąś luźną lekcję, tak szczerze wam powiem, to sobie robię te brązowe paczki, o ile oczywiście mam tutaj miejsce na tej liście transferowej, no bo czasami tego miejsca naprawdę nie mam, to naprawdę jesteście w stanie na tym po prostu zarobić bardzo, bardzo dużo. No i w zależności od tego, ile po prostu czasu poświęcicie, tyle jesteście w stanie zarobić. I też zwracajcie uwagę na piłki brązowe, bo niektóre piłki brązowe naprawdę są bardzo dużo warte. Takie podstawowe piłka, bo że z tego co pamiętam, biało-srebrna chodzi po 5000, więc sobie sprawdzajcie, bo naprawdę wszystko możecie po prostu tutaj sprzedać po naprawdę fajnej cenie. No i tak jak mówiłem, kontrakty quicksellujecie, a wszystko inne staracie się wystawiać nawet po tej najniższej cenie. No bo te karty, tak jak mówię, i tak, i tak czy siak pójdą. I po prostu co godzinę musicie sobie wchodzić, żeby sprawdzać tą cenę, żeby po prostu no nie wystawiać tych kart na przykład cały czas po 700 monet, jak jeżeli taka dana karta chodzi po 200, no bo wtedy wiadomo, że te karty wam się nie sprzedają. Na początku tego filmu wspomniałem jeszcze, że trafiłem wczoraj menadżera właśnie z Francji brązowego. Jak widzicie, takowych nie ma na rynku, a jeżeli sobie wybierzecie po prostu menadżera z Francji, to również go nie ma na rynku, więc jeżeli traficie taką kartę po prostu menadżera z Francji w takiej brązowej paczce, sprzedajecie go za 5000 i już zwraca się wam kilka kolejnych paczek, a wiadomo, że w tych kilku kolejnych paczkach macie znowu szansę na trafienie czegoś bardzo fajnego i to samo tyczy się również menadżerów z Brazylii, z tego co pamiętam, ponieważ ich właśnie tak samo nie ma na rynku, bo są oni po prostu no też bardzo rozchwytywani, więc trafienie takiego menadżera to jest również coś w okolicach 3000 zysku i to samo tyczy się piłek, tylko po prostu zaraz postaram się wam znaleźć tą piłkę i wam pokażę. Tą piłkę naprawdę ciężko jest znaleźć na rynku, ponieważ cały czas ją ludzie wykupują. No bo po prostu bardzo fajnie ona wygląda w grze, z tego co pamiętam, ale jeżeli chodzi o taką czarno-białą, no to jak widzicie, ona też tutaj chodzi coś w granicach 2000, więc te podstawowe piłki kosztują najwięcej. Jeszcze chciałem znaleźć taką piłkę tutaj, nie czarno-białą, tylko biało-srebrną w takie też kropki, ale jak widzicie, takiej nawet nie ma na rynku. No więc no te piłki są bardzo fajnie też rozchwytywane, a naprawdę często dropią, więc tak jak mówię, na tych paczkach nie da się po prostu stracić, bo za każdym razem, nawet jeżeli w paczce byście nie trafili nic więcej wartego niż 200 monet, to wam się to zwróci. Jeszcze wam to pokażę tutaj na ostatnim przykładzie. Załóżmy teraz, że po prostu otwieracie paczuszkę za 750 monet, no i w tej paczce musimy sobie założyć, niezależnie od tego co trafię, że nie będzie nic ciekawego i maksymalna cena piłkarza będzie to 200 monet. Więc może w tym przypadku również tak będzie, więc zobaczcie, wystawiacie sobie takiego jednego zawodnika za 200 monet. Kolejnego zawodnika również wystawiacie za 200 monet, więc już w sumie macie 400. Trzeciego z nich, o, jak widzicie, mi się trafiła tutaj jakaś fajna perełka tutaj za 3500, więc sobie ją wystawię za, no nie wiem, 2700, ale załóżmy, że kosztuje on 200, więc już 600 wam się zwraca. No i czwarty zawodnik również za 200 i jak oni wszyscy się sprzedadzą, to zarobicie 800 coinsów. Jak widzicie, dodatkowo też również quickselle. O, kolejny właśnie herb, który sobie wystawię po najwyższej.
I również tutaj macie dwa kolejne quickselle. I o łącznej wartości macie 800, 900 coinsów, a paczka kosztowała 750, nawet jeżeli byście w niej nic nie trafili, więc jak widzicie, na tym sposobie nie da się stracić. No a ja w dzisiejszym odcinku otworzyłem trzy paczki, jak widzicie, w każdej z tych paczek trafiłem jakąś taką, można powiedzieć, perełkę, która kosztowała powyżej 3000, więc naprawdę ten sposób jest bardzo fajny. Jeżeli mielibyście jakieś pytania czy coś, to wpadajcie oczywiście na Discorda, tam postaram się odpowiedzieć. Piszcie PW, piszcie na czacie ogólnym, to może jakiś admin wam odpowie, jeżeli będziecie potrzebować pomocy lub coś w tym stylu. No i zostawiajcie te łapeczki w górę i subskrybujcie, jeżeli możecie, wtedy nie przegapicie kolejnych odcinków. No i mam nadzieję, że taki odcinek wam się również spodobał, że sposób wam się sprawdzi. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!